Jest pierwszy. Nieduży, ale... Ale jest. U, jaki bladziuch. Jaki bladziuch. No i kolejny maluszek. Tym razem na twisterka. Zmykaj kolego od razu do wody. I dalej kombinujemy. Tym razem na dropszucika. Ciężko się łapie. Troszkę większy. Jakiś na razie największy. Zmykaj.
Maluchy, maluchy, a gdzie te większe? Może się jeszcze obudzą ze wschodem <clears throat> słońca. Chociaż, żeby takie brały. Może się obudzą jeszcze. Do dropshocika. Przynęty zmieniam, zmieniam. Średniaczek, ciapek. No i zmieniam dalej przynęty. Może, może któraś obudzi te większe. No ale patrząc <clears throat> po tym, co łowią wędkarze po drugiej stronie, to i tak mam bardzo <laughs> dobre wyniki dzisiaj. Dłuższa przynęta i wcale jakoś nie większy okonek. <clears throat> Witam na kolejnym filmie. Dziś będzie film z rzeki oraz z kanału. Dawno, dawno tutaj naprawdę nie, nie byłem. Nie wiedziałem naprawdę, czego tu mogę się spodziewać i jadąc się zastanawiałem tak naprawdę, czy ta woda już płynie, czy jeszcze jest skuta lodem. Całe szczęście płynie. Na początku próbowałem łowić na główki jigowe, jednak ziele, które było na dnie, bardzo mi to utrudniało. Dlatego założyłem dropshota. Rzadko się bawię dropshotem, no ale, ale dzisiaj to się udało. To jest bardzo, bardzo lekki dropshot, ponieważ używam tutaj główeczki, pałeczki sześciogramowej. Fluorocarbon oczywiście, to jest chyba zero dwadzieścia trzy albo zero dwadzieścia pięć, plecionka zero zero sześć i tak na lekko się bawię, wędeczka do siedmiu gram, Mikado Sicario i tak na lekko się bawię. Przerzuciłem bardzo, bardzo dużo dzisiaj przynęt. Ostatnio się skupiłem tak naprawdę na kajtechach, fishupach oraz nieśmiało wchodzą jeszcze Lucky Johnny. To chyba jest Tioga. Dzisiaj najskuteczniejszą przynętą okazała się Tanta w kolorze właśnie takim Lox. Już miałem jechać do domu, ale postanowiłem właśnie jeszcze zajrzeć tutaj na, na ten kanał, który jest za mną. No i udało się połowić okoni, a jakich to zobaczycie zaraz w dalszej części filmu. No i kolejny okoniasek. Byłem pewien, jadąc tutaj, że jeżeli będzie woda e, odmarznięta i nie będzie lodu, to właśnie będę mógł e, fajniejszych jakichś okoni połowić. Okazało się, że jest bardzo, bardzo dużo e, drobnego okonia. Zwiększanie przynęty e, tak naprawdę no, nie zmieniało wiele e, i, i okonie mm, tak naprawdę częściej niszczyły mi przynęty, dlatego pozostałem przy, przy mniejszych. E, Ilościowo naprawdę tutaj jak przyszedłem, to w ciągu dwóch godzin i teraz też pewnie jakbym cały, cały czas rzucał, to co rzut był jakiś kontakt z rybą, jakąś rybę się wyciągało. No jak widzieliście właśnie, to nie były jakieś kolosy. Tak naprawdę niewiele osób, Tak jak widzieliście, to nie były jakieś większe okonie, ale cieszą, pobawiłem się, podszkoliłem na pewno troszeczkę dropshota, bo ta metoda u mnie nie jest moją metodą wiodącą, ale nieśmiało cały czas wkracza, więc mam nadzieję, że jeszcze coś w tym roku na dropshota połowię. A jakie plany na, na najbliższy czas? Na pewno wybrać się na pstrągi, mm, zobaczyć, co tam na mieście w Gdańsku słychać za, za okoniami oraz może jakiś spławiczek. No zobaczymy, zobaczymy, jak będzie czas, no to, no to się wybiorę właśnie na, to również na spławiczek. No zobaczymy, zobaczymy, co to wyjdzie. Wszystko zależy od tego, ile będę miał czasu. A Was pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych filmach. Cześć Wam!